Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się.
Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl Bramo niebieska, Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl Wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo godzin, Królowo pokoju, módl Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Boże, Zbawco, który w Maryi wypełniłeś oczekiwania i nadzieję ludzkości, spraw, aby to nasze pokolenie, wyzwolone od wszelkiej formy pychy i przemocy, budowało mocą Twojego Ducha cywilizację miłości. Gdy patrzymy na życie i sprawy Kościoła oraz społeczeństwa, zauważamy, że niejednokrotnie są one traktowane jako znajdujące się w sytuacji konfliktu, a nawet sprzeczności. Niejednokrotnie sami wierzący nie wiedzą, w jaki sposób pogodzić sprawy ich wiary z wymaganiami życia społecznego. Wynika to najczęściej z faktu, że usiłuje się zbytnio rozdzielić środowisko religijne i środowisko społeczne w ramach życia ludzkiego. Wydaje się więc, że człowiek powinien mieć niejako dwie dusze i winien postępować w tych dwóch środowiskach na dwa różne sposoby. Ten pozorny konflikt pogłębia fakt, że rzadko podejmujemy zagadnienia religijne w naszym codziennym życiu, pytając wspólnotowo o to, do czego tak naprawdę zobowiązuje nas codzienna chrześcijańska wiara. Dzisiejsza modlitwa wprowadzająca chce nam powiedzieć przez, przez bardzo ważną rzecz bardzo ważną, ponieważ zwraca naszą uwagę na cywilizację miłości. To znaczy taką cywilizację, która włącza wiarę i miłość chrześcijańską w środowisko aktualnego społeczeństwa. Boże Zbawco, spraw, aby to nasze pokolenie, wyzwolone od wszelkiej formy pychy i przemocy, budowało mocą Twojego Ducha cywilizację miłości. Jest faktem dość rozpowszechnionym dzisiaj to, że w społeczeństwie, także w krajach cieszących się wolnością, traktuje się religię jako kwestię prywatną. Zatem niejako zobowiązuje się ludzi do ukrywania swoich przekonań religijnych i zasad życiowych, jakie z nich wynikają. Społeczeństwo żyjące miłością domaga się przede wszystkim otwartego uznania Chrystusa, bez wymówek lub ukrywania. Trzeba więc zwrócić uwagę na ważny aspekt, a mianowicie nowa cywilizacja miłości jest nie tylko cywilizacją płomiennych świadków wiary, ale jest cywilizacją, którą Jezus Chrystus, zmartwychwstały Pan, już dał całej ludzkości. Niejednokrotnie albo o tym zapominamy, albo tylko to milcząco zakładamy.
W agresywnym wpływie nowych sekt oraz ruchów religijnych i duchowych, które inspirują się Biblią, ale są obce duchowi Kościoła, religia chrześcijańska musi podkreślić swoją tożsamość. Jest ona religią objawioną, w której sam Bóg w Jezusie, Synu Bożym, i przez swego Ducha Świętego urzeczywistnia nową cywilizację miłości. Wierzący w Chrystusa powinien stać się głosicielem tego faktu. Wyzwalając się od ducha pychy i ucisku, chrześcijanin będzie otwierał się na coraz nowe aspekty głoszenia cywilizacji miłości. Dlatego dzisiejsza modlitwa każe nam mówić: spraw, aby to nasze pokolenie, wyzwolone od wszelkiej formy pychy i przemocy, budowało mocą Twojego ducha cywilizację miłości. Mogłoby być iluzją myślenie, że wezwanie do włączenia się w kontekst społeczny ma oznaczać działanie za pomocą ogólnie dostępnych i zwyczajnych środków, jakimi dysponuje społeczeństwo. Łączenie ze stanięciem po stronie ubogich, zwalczając panujących i prześladujących. Trzeba jednak przypomnieć, że orędzie cywilizacji miłości musi odzyskać dla Chrystusa nie tylko tych, którzy cierpią nędzę, lecz także tych, którzy są jej przyczyną. Nie tylko prześladowanego, ale i prześladującego. Starajmy się więc wniknąć w tę rzeczywistość. Pamiętajmy, że nie jest zakończona misja budowania Królestwa Bożego na ziemi, budowania go nie tylko w naszym osobistym życiu, lecz także w życiu całego społeczeństwa.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się.
Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja.